Siema ziomki, dobra. Jestem teraz tak, nie nagrywam bez Nasti, bo ona się tam coś swojego robi, powiedziała, że nie będzie mi pomagać, no więc, a w sumie nie musi, dobra. To tak. Może najpierw zaczniemy od tego. Dobra. Tak. <clears throat> Musimy poczekać, aż odpisze. Albo nie. O kurde. <laughs> No odpisuj szybciej. Wiecie co? Żeby ten odcinek nie był aż taki nudny, to wejdę sobie na gry. No uwierz się. O, ciekawe co odpiszę. <laughs> Wiem, powtarzam te teksty, bo nic innego nie mam. <laughs> No dobra. No kurde. No wreszcie. Okej. Nie chce mi się grać.
Oj. Wiecie co? Ja myślę, że takie rozmowy są głupie. Zajmijmy się czymś fajniejszym. Na przykład... <clears throat> Sorry, ale ja to jeszcze raz powtarzam. Nieważne, czy wy to wiecie, czy nie, ale ja na serio w realu nie mam takiego głosu. Więc nie piszcie głupich komów, ani po prostu się nie śmiejcie, ani nie śmiejcie, ani nie dziwcie, bo na serio jest o wiele inny w realu. Dobra. Czekajcie tylko. Sorka, musiałam na chwilkę iść. No okej, dobra. To tak. Przybiorę się, bo tak daremnie trochę wyglądam. Kurczę, nie wiem co ubrać. Jak macie konto na MSP, to róbcie mi luki, pliska. Dużych zmian nie ma, ale... Dobra, to jeszcze zmienię animkę. Mam tylko około 12, 12, 13.
Ale nie jest. No idź tam dla
Piszcie, no tak, mamy jeszcze tylko, no jeszcze, ojoj, minuta. Tak, minuta, około minuta, więc tak, powiem wam jeszcze jedną wiadomość. Wiem, że w tym odcinku nie było za ciekawych rzeczy. No, my robimy film, jak już wspomniałyśmy, tylko dlatego, bo nam się nudzi i dawajcie nam różne pomysły, o czym mamy zrobić odcinek. W komach piszcie i też róbcie luki, no i tak, to pa.
Ja, tu, bo.